Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki. Nie, nie tym razem, bo dzisiaj
Zajadamy, oceniamy. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie na zaproszenie Adama, niejakiego poszukiwacza. Możecie go znaleźć na YouTubie i poszukać go trochę też. E, dzisiaj ocenimy pizzerię.
z Nowolipek.
Także dzwonimy. Dzwonimy do pizzerii z Nowolipek numer, pod numer telefonu dwadzieścia dwa kierunkowy dwa pięć cztery zero cztery zero cztery. Czy pizza będzie na cztery? Zobaczymy. Zamawiamy. Halo?
Dzień dobry, dzwonię z pizzerii z Nowolipek.
Tak, tak, no ja właśnie pani nie słyszałem akurat, nie wiem, coś się zepsuło i nie było mnie słychać. Jakie sosy pani poleca?
Mamy pomidorowy i czosnkowy, jeden jest w cenie pizzy.
Aha, pomidorowy i czosnkowy, jeden jest w cenie pizzy. To czosnkowy.
Dobrze, to będzie jedna pizza capricciosa, tak? Dobrze, będzie razem dwadzieścia cztery złote i czas oczekiwania to około pół godziny.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Okej, pizzeria z Nowolipek dotarła już do nas po szesnastu minutach od złożenia zamówienia. I pierwsza wpadka, która jest liczona, a dzwoniliśmy i mówiliśmy, że chcemy sos czosnkowy, a tutaj w takim pojemniku żeśmy dostali pomidorowy. Kartonik jest firmowy, który zawiera pizzeria z Nowolipek, ulica Stanisławowska. Druga tutaj jest pizzeria na Skalskiego trzy. No i numer telefonu do jednej zaś i do drugiej. No i w w w kropka znowolipek kropka p l. Okej, zaprezentujemy pizzę. trzy, dwa, jeden. Pizza ładnie wygląda, szynkę ma bardzo dobrą, nie konserwówkę jakąś. Pieczarek jest dość tak do przyjęcia. Otworzyłem w międzyczasie sos, który się tu rozbabrał trochę na stoliku. Będziemy musieli posprzątać Adamowi. Przeważa koncentrat jakiś. W ogóle sos jest wodnisty. No tutaj to wybitnie czuć, że to jest jakiś sok pomidorowy. Zagęszczony koncentratem. Sera jest mało, dość mało. Nie jest jakoś zaskakująco dużo. Widzieliśmy więcej. Szynka dobrej jakości. Adaś nam zwraca uwagę, że źle kroimy i będziemy mieli piernicz.
Później wytłumaczę. Konsumuj.
<laughs> Próbujemy. Pizza jest delikatna. Powiem wam szczerze, że szynka niby wygląda na dobrą jakościowo, ale smakowo nie za bardzo. Dlatego, gdyż, ponieważ podkład pomidorowy zabija smak tego wszystkiego. No i tak, oczywiście wodnisty sos tutaj wszędzie jest już rozbabrany.
Nic specjalnego, jakbym zupę pomidorową dał na pizzę. Tak to trochę smakuje. Cienkie ciasto, bardzo delikatne. Wypieczone jest dość dobrze. Chrupiące przede wszystkim. Szybko do nas przyjechała, ale jaką jakość prezentuje? Mam mieszane uczucia, jak na razie. Pridak siądzie i zobaczy, ale jeszcze tutaj yy, małe E.
Słuchajcie, ja nie mam zazwyczaj nic do... Nie no, oglądam chłopaków i, i bardzo dobrze im to wychodzi. Tylko dwie rzeczy zawsze mnie denerwowały. Że do sosu nie była łyżeczka, którą tu dałem. <laughs> Innowacja. A drugie kroimy inaczej, nie tak. Nie wiem, jak ty kroisz nawet, nie pamiętam.
No jak?
Jakoś tak, o. Coś w ten deseń. A jak się kroi, naprawdę, o tak. Bierze się tak i... Pekuś się nauczył, widzowie wiedzą. No, dobra, dziękuję. A co do pizzy? Słuchajcie, mm, dziwna. Jest strasznie taka płaska. W sensie ona jakby w ogóle ciasta nie było. I nie wiem, ja rzadko jem pizzę, więc daję głos e, ekspertom, czyli teraz będzie Pridak.
Sporo pieczarek, szynka wydaje się być jakiejś lepszej jakości. Sera, co prawda, Pekuś też tutaj to wspomniał, jest go dosyć mało. Mogłoby tego być więcej. Ciasto generalnie jest cienkie, przypieczone w porządku, ale najważniejsza kwestia to jest smak. Jak to smakuje, nie wiadomo, zobaczmy. No to próbujemy. Na pewno <laughs> wyczuwalny bardzo mocno jest tutaj podkład połączony z tą szynką, która jest po prostu dziwna. Moim <laughs> zdaniem ta szynka jest do poprawy. A teraz sprawdzimy sos pomidorowy. Ogólnie sos jest dosyć wodnisty, taka zupka. Koncentratem daje typowo. Mam nadzieję, że ten smak będzie trochę lepszy. Lecimy! Sos pomidorowy praktycznie w ogóle nie daje żadnego smaku tutaj. Kompletnie nic, tylko jakby uwadnia tą całą pizzę. Ogólnie tutaj kiepsko. Jak na pierwszą pizzę ocenianą tutaj z Warszawy, no jestem troszeczkę zawiedziony. Mam nadzieję, że inne lokale będą prezentowały trochę wyższy poziom, ponieważ tutaj jest wiele po prostu do poprawy i myślę, że wiele osób mogłoby się z tym zgodzić, co tutaj zostało pokazane na filmie.
Okej, no tak, pizza się okazała bardzo cienka i w smaku, i fizycznie cienka.
Rozwarstwiała się, a sos był płynny, nie? Takie strasznie wodnisty.
No taki wodnisty.
Dziwnie się jadło, nie dało się ukroić, tak? U ciebie to było najgorzej, nie?
Jakoś rozpadałaś ta pizza przy krojeniu, nie?
To wszystko, no, było, było słabo. A tak, no, no cztery i pół, no.
cztery i pół niech będzie. No.
Ale pomyłka z sosami to właśnie powinno być cztery, nie?
Dobra, oficjalnie ile?
<laughs> No, cztery i pół.
cztery i pół?
Jako że
cztery i pół.
cztery i pół.
pierwsza na, na, na nasz ten, to okej.
Na Mazowszu, no. Ale słabo, kurczę, myślałem, że będzie lepiej.
Ale to dopiero pierwszy lokal, więc spokojnie, nie?
Dopiero pierwszy, no, będzie.
Tak jest, także zapraszamy nas, was na w w w kropka zajadamy oceniamy kropka p l. Jeśli nie znacie poszukiwacza, to jeszcze sobie poszukajcie jego w internecie, a on wam zaprezentuje trzy filmiki, które podbijają internet, które są na topie.
Zgadza się.
I sam on też podbija internet, więc warto sprawdzić.